Na świecie zapanowała zaraza. Jezus chce pomóc ludzkości, ale podejrzewa, że Bóg Ojciec realizuje plan końca świata. Jezus usiłuje temu zapobiec. Z Archaniołem Gabrielem podjęli już pewne działania.
Tak, Gabrielu. Nie, nie wiem, co teraz robi. No ja, on i duch byliśmy nierozłączni, ale sam wiesz, jak jest. No sam nic nie zrobię. Tak, wiem, koniec był zaplanowany na 2220, nie 2020. Sam ten grafik ustalałem. Tak, załatwię to. Ojcze!
Nie ma nikogo.
Ty jesteś wszędzie i zawsze, ale to jest coś za mało. Potrzebujemy cię! Chodzi o ludzi.
Nie mam zamiaru ich znowu ratować.
Ojcze, czy ty w ogóle czujesz się jeszcze na siłach? Kontrolujesz to jeszcze? Przeinaczenie Pisma Świętego, wrogie nastawienie, zaprzeczanie podstawowym prawom natury, wszystko w naszym imieniu. Nie wiesz, jakie my jeszcze rzeczy tam oglądaliśmy. A niektórzy już w ogóle w nas nie wierzą, albo uważają nas za jakichś zacofanych. Miałeś wymyślić coś świeżego, pracujesz nad czymś?
O Jezu, przecież dopiero co byłeś na ziemi. Dostali jasne, proste reguły. Kochaj, żyj, nie oceniaj. To był genialny plan. Nie wiem, czego ty jeszcze chcesz. O, jeśli nic nie wymyślisz, robię koniec świata.
Nie, ojcze! Koniec miał być w 2220, nie 2020.
To co proponujesz?
Gabriel wynalazł sympatyczne młode małżeństwo, żyją w zgodzie, szacunku i takich tam. Zmieniliśmy imiona w papierach na Marię i Józef, żeby wszyscy wiedzieli, o co nam chodzi.
Ty chcesz się jeszcze raz naprawdę wcielić? Ja ci nie pomogę. Na Ducha Świętego też nie licz.
Ludzie wymyślili sztuczną inteligencję, inżynieria genetyczna w rozkwicie, a ty wątpisz w moje umiejętności?
Mówisz jak współczesny człowiek, synu. Żal mi cię. No dobrze, masz 10 minut. Może mnie przekonasz.
Przenosimy się z nieba na ziemię. Jesteśmy w zwykłym mieszkaniu Marii i Józefa. Józef nie został do końca wtajemniczony. Nie wie, jaką rolę naprawdę przyszło mu grać. Maria uwierzyła w pozaziemski plan.
No w końcu możemy wypocząć. Ja urlop macierzyński, ty praca z domu.
No tak, tylko ten pielęgniarz jakiś dziwny był. Że niby jakieś przeznaczenie. To jakiś ojciec? Przecież ojcem będę ja. To chyba wiem, jak się dzieckiem zająć.
No, najważniejsze, że Jezusek jest cały i zdrowy.
Przecież miał być Staś.
Wiem, wiem, ale ten pielęgniarz przyszedł, chwilę pogadał, no sympatyczny był, to się zgodziłam. Dostałam już dla niego imię i plan na jego karierę, edukację, grupkę znajomych.
Zaraz wrócisz do biura. Wytrzymasz.
Do młodego małżeństwa przychodzi delegacja pasterzy z prośbami do Dzieciątka.
Dzień dobry, ale co my w sumie tu mamy?
To ja pytam, co tu mamy. O co chodzi? Mario, mieliśmy odetchnąć. W Bogu jesteś.
Nie denerwuj się. Przyjmiemy wszystkich.
To on?
No, tak.
Ale wie pani, takie małe to chyba mówić nie za bardzo umie. Nawet gdyby umiał, to i tak przecież śpi. Jak on ma spełnić nasze wszystkie prośby? Albo nie wiem, chociaż podziękować za wizytę by wypadało.
Będę mówić za niego.
To może pan by jednak mówił. Taki męski punkt widzenia to coś łączy. To chyba bardziej adekwatny do Zbawiciela.
No i żeś powiedział.
Co mi pan tu insynuuje? Mnie z nim przynajmniej jakieś pokrewieństwo łączy geny, to chyba wiem, co on by chciał.
Nie denerwuj się. Dobrze. Z czym przychodzicie do dzieciątka?
No to wiesz, mały, takie coś teraz krąży. COVID. Może coś z tym byś zrobił? COVID, COVID, COVID trzeba powstrzymać. COVID.
No już, już wystarczy, bo jego pierwszym słowem będzie COVID, a nie mama. Macie jeszcze jakieś prośby?
Och, mi ostatnio pole wysuszyło przez te wszystkie upały. Zbiory będą małe, kupców brak, nie wiem, może coś tutaj.
O, a mnie na ten przykład zalało. Huragan zerwał dachy. To chyba należy się wsparcie.
No to może ogólnie coś tym klimatem by zrobił. Nie wiem, wszyscy mówią o jakiejś katastrofie klimatycznej, ocieplenie, lód odpada.
To już tylko cud pomoże.
Albo koniec świata.
Jezus zdalnie próbuje ratować sytuację. Wysyła do Maryi i Józefa mędrców, ale ponieważ miał problem ze znalezieniem ich w dzisiejszych czasach, zrobiła się dziura w programie, a Bóg się niecierpliwi.
No dobra, dobra, co tam ma być dalej, pospieszajcie.
Dzień dobry, jestem lekarzem. Narodziło się jakieś dziecię? Co z nim nie tak?
Spotkał pana zaszczyt złożenia wizyty naszemu władcy i zbawicielowi. Możecie mu zostawić dary i skierować swoje prośby.
Nie wytrzymam. Kolejni goście.
Dostaliśmy zawiadomienie o stanie krytycznym. Jaki zgon? Gdzie potrzebna pomoc?
No i miały być jakieś prezenty.
Spokojnie. Jezus czuje się dobrze, jest w stanie was wysłuchać.
No to może państwo. Jak się czujecie? Jakieś może objawy?
Panią trzeba zdiagnozować?
O nie, nie. Wszyscy jesteśmy zdrowi i pełni sił. Mają państwo jakieś prośby, czy nie?
Albo jakieś dary? Dla małego oczywiście. Jesteśmy jeszcze młodzi, pomoc zawsze się przyda.
No wie pani, to dofinansowanie ze służby zdrowia to takie średnie, ale pogadać zawsze możemy. No to jak tam, mały? Podobno będziesz czynił cuda.
Przy okazji zbierając wszystkie podziękowania, gdy my spędzimy kilka godzin na sali operacyjnej.
No ale konkretnie! Może jednak coś z tą pandemią by się dało zrobić. Ludzie panikują albo lekceważą, a statystyki rosną. Już chyba dostaliśmy wystarczająco po
Tak, tak. Zgadzamy się. Będziemy modlić się za koniec tego wszystkiego. Już niedużo zostało. Dziękujemy za wizytę.
No, rozumiem, że żaden nie przyniósł złota, ale kadzidło by się przydało. No wiesz, no odpędzenie Przepraszam.
No cóż, to jednak kończymy.
Od początku mam dosyć tej szopki.
No to koniec. Dziękuję wszystkim za obecność i za zaangażowanie w życie na Ziemi przez ostatnie 2000 lat.
Bóg wraca do realizacji planu końca świata. Jezus chwyta się ostatniej deski ratunku. Przenosimy się na chwilę do nieba.
Ojcze, widzę, że cię nie przekonałem, ale proszę jeszcze o 3 minuty. Uczniowie z GLA mówią, że w imieniu młodzieży chcą odwiedzić mnie Nowonarodzonego.
GLA? Nie ma takiego miasta. Wiedziałbym.
Z Gdańskiego Liceum Autonomicznego.
A, z Gdańska, miasto wolności, solidarności. No dobrze, zobaczmy.
Wracamy na ziemię, do mieszkania Maryi i Józefa. Napięcie rośnie. Czy uczniowie z GLA zdołają uratować świat?
W ten cudowny dzień chcielibyśmy powitać Pana i oddać Mu cześć oraz przeprosić Boga za to, do czego doprowadziła działalność człowieka na ziemi.
Przyszliśmy z darami, bo chyba mędrcy pomylili swoje role.
O, dziękujemy. Oczywiście przyjmiemy podarunki, ale może jeszcze macie jakieś prośby do Jezusa?
Wiemy, kto zawinił, ale matka natura mogłaby się jednak zlitować i nie zsyłać tych kataklizmów.
By najważniejsza dla ludzi była miłość, a nie frustracja, złość i nienawiść.
Z pokorą i nadzieją prosimy, żeby maturzyści GLA zdali maturę śpiewająco.
Szczególnie z polskiego.
No, jak ma być śpiewająco, to zaśpiewajcie.
Tak więc przechodzimy do darów. W tych warunkach jest to trudne, ale nie boimy się wyzwań.
Kiedy z serca płyną słowa, uderzają z wielką mocą, krążą blisko wśród nas o tak, dając chętnym szczere złoto. I dlatego lubię mówić z tobą. I dlatego lubię mówić z tobą. Każdy myśli to, co myśli, myśli sobie moja głowa. Może w końcu mi się uda wypowiedzieć proste słowa. I dlatego lubię mówić z tobą. I dlatego lubię mówić z tobą.
No ładnie, ładnie, ale ja chciałbym jeszcze usłyszeć wiersz Miłosza o końcu świata.
W dzień końca świata pszczoła krąży nad kwiatem nasturcji. Rybak naprawia błyszczącą sieć. Skaczą w morzu wesołe delfiny, młode wróble czepiają się rynny i wąż ma złotą skórę, jak powinien mieć. W dzień końca świata kobiety idą polem pod parasolkami, pijak zasypia na brzegu trawnika, nawołują na ulicy sprzedawcy warzywa i łódka z żółtym żaglem do wyspy podpływa. Dźwięk skrzypiec w powietrzu trwa i noc gwiaździstą odmyka. A którzy czekali błyskawic i gromów, są zawiedzeni. A którzy czekali znaków i archanielskich trąb, nie wierzą, że staje się już. Dopóki słońce i księżyc są w górze, dopóki trzmiel nawiedza różę, dopóki dzieci różowe się rodzą, nikt nie wierzy, że staje się już. Tylko siwy staruszek, który byłby prorokiem, ale nie jest prorokiem, bo ma inne zajęcia, powiada, przewiązując pomidory. Innego końca świata nie będzie. Innego końca świata nie będzie.
No i pięknie śpiewają, grają, recytują. Przynajmniej młodzież coś w sobie ma. Przynajmniej ta z GLA. No, aż chce się żyć. Końca świata nie będzie. Końca świata nie będzie.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo Ciałem się stało i mieszkało między nami. Skarcony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.